Śmiertelne zagrożenie, czyli o niebezpieczeństwach czyhających na Ice Road oraz inne rozważania. Czyta Chris. three ninety-eight, do you copy? Głos security wyrywa mnie z letargu, chociaż to nie o mnie chodzi. Tu trzysta dziewięćdziesiąt osiem, odbiór. trzysta dziewięćdziesiąt osiem, zatrzymaj się natychmiast. Mamy sytuację na P dziewiętnaście. Ilu was jest w konwoju? Troje, ale lider jest już daleko z przodu. W porządku. Przejmiesz konwój, gdy wznowimy ruch. Security to four oh two. Pozwoli, że to ja przejmę konwój? trzysta dziewięćdziesiąt osiem jest tu pierwszy raz. Okej, four oh two, weźmiesz konwój. Mamy zablokowany przejazd na P dziewiętnaście i za dużo trucków unieruchomionych na Gordon Lake. Musimy po odblokowaniu wyspy wypuścić ich z jeziora. Za duże obciążenie. Ten four security. Jakiś przewidywany czas postoju? Ponad godzinę czterysta dwa. Przepuszczę kilkanaście trucków i będziecie mogli jechać. Potwierdzam. Na moim drugim radiu klika sekretna częstotliwość i słyszę głos dziewczyny. Dzięki, Chris. Uśmiecham się mimowolnie. Iwona nienawidzi prowadzić konwojów i moje małe kłamstwo pozwoli jej wymigać się od tej pozycji. Słyszałaś? Mamy już sporo czasu. Chcesz się zdrzemnąć? Zbudzę cię, jak odblokują drogę. Nie, dzięki. Jakoś nie chce mi się spać. Może ogarnę kabinę, doprowadzę się do porządku i zrobię coś do jedzenia. Zrobię chyba prawdziwą owsiankę. Zapraszam. Dzięki. Zawołaj mnie później, bo ja mam chaos u siebie, muszę przeglądnąć papiery. Zabieram się za robotę i czas leci. Jak przez mgłę słyszę, jak pierwszy konwój melduje się na naszej wyspie P szesnaście, lecąc na południe. Ciągle mamy czas. Security powiedział coś o kilkunastu pojazdach. To cztery konwoje, pomiędzy nimi jakieś piętnaście minut przerwy. To ciągle pozostawia nam czterdzieści pięć minut. Zza zakrętu pojawia się pierwszy tankowiec w układzie Super B. Siedzę sobie za kierownicą swojego pojazdu, kątem oka obserwując ruch na drodze. Mija mnie ciut za blisko. Podnoszę głowę. Nic dziwnego, kierowca ogląda się do tyłu i nie patrzy na drogę. Trąbię. Odwraca głowę i podnosi przepraszająco rękę, korygując ruch pojazdu. Po chwili nadjeżdża drugi. To samo. Facet odwrócony do tyłu jedzie prosto na mnie. Trąbię tak, żeby obudziło umarłego. I budzi. Przeprasza mnie i znika. Trzeciego muszę zawołać przez radio, bo znowu przemyka za blisko. Głowa przekręcona do tyłu. Co jest grane? Krzyczę na radio, żeby uważali do cholery i czwarty w konwoju mija mnie już prawidłowo. Chociaż co chwila zerka w lusterko. Zaczynam się domyślać, o co chodzi, ale mam chwilę przerwy do następnego konwoju. Pojawia się on po piętnastu minutach i znowu to samo. Wszyscy kierowcy prowadzą z głową odwróconą do tyłu.
Nie wiem czemu przypomina mi się nagle jedna z najstarszych historii rodzaju ludzkiego. Mezopotamska wizja stworzenia świata, Enuma Elish i zwycięski bóg Marduk z oczami umieszczonymi dookoła głowy. Cztery tysiące lat temu nasi przodkowie wiedzieli, że trzeba uważać, czuwać, żeby nie popaść w tarapaty. Oczy umieszczone dookoła głowy wyrażały ich pogląd na to, jak ważne było czuwanie. Mnie mijają kierowcy, którzy mają tylko dwoje par oczu i zamiast na drogę patrzą dokładnie w kierunku przeciwnym do jazdy. I każdy z nich mija mnie o centymetry. Mam dosyć. Po zniknięciu drugiego konwoju wychodzę i wędruję do traka Iwony. Pukam i po chwili otwierają się drzwi. Miss B przebrała się w tą swoją czarną bluzeczkę, która odsłania nagie ramiona i sporą część biustu. Przełykam ślinę i nic nie mówię. O, super, że jesteś. Owsianka gotowa. Odtruwamy się. Wchodzisz? Nie, nie ma czasu. Zaraz jedziemy. Zjem u siebie. Okej, poczekaj chwilę. Czekam. Iwona napełnia miseczkę owsianką i nachyla się, żeby mi podać naczynie. Na pewno nie wejdziesz? No nie wiem, mam tu całkiem fajny widok. Miss B podąża za moim wzrokiem i mam wrażenie, że, le- że się lekko rumieni. Wchodzę do jej traka i siadam za kierownicą. Wiesz, nie zdawałem sobie sprawy, że biust kobiety potrafi być taki niebezpieczny. Mogłaś zasłonić szybę, bo każdy z tych chłopaków o mało mi nie przywalił w kabinę. Twoje piersi mogły mnie uczynić inwalidą albo je uśmiercić. Że też im kręgi szyjne nie popękały. Sorry, nie pomyślałam. Chcesz truskawki? Chcę. Siadamy i gadamy, czekając na kolejne konwoje. Patrzę na nią, jak chodzi po kabinie i wzdycham. Miss B, wyglądasz jak milion bucks, ale nie dręcz niepotrzebnie chłopaków, proszę. Jesteś chodzącą pokusą. Z tobą za kierownicą nie idzie nie zgrzeszyć myślą, mową czy zaniedbaniem. Weź to pod uwagę. Chociaż mogę się założyć, że każdy z nich dałby się z przyjemnością zadręczyć na śmierć. Ty jakoś nie. Myli się oczywiście, ale tylko częściowo, więc nie odpowiadam, bo na ten temat mieliśmy już okazję wymienić poglądy. Idę. Ostatni konwój nas, konwój nas mija, więc za chwilę lecimy. Dzięki za posiłek. Brrr, ekologiczna owsianka. Jak ty możesz żyć na tych trocinach? Truskawki uratowały mi życie. Umyłbym naczynia, ale nie mamy już czasu. Nie odprowadzaj mnie, proszę, bo jeszcze spadnę ze schodków i połamię nogi. Pamiętaj, jestem tylko mężczyzną.
Znowu odnoszę wrażenie, że się nieco zarumieniła, ale nie podjęła tematu, a ja już po chwili zeskoczyłem na ziemię i wędrowałem do swojej maszyny mruczącej przyjaźnie na poboczu drogi. cztery oh two, masz czysty przejazd, możesz jechać. Ten four, czyli potwierdzam. Dwa pojazdy, kierunek północ, opuszczają P szesnaście. Wyjeżdżamy z wyspy, już wkrótce wjeżdżamy na Gordon Lake. To prawie dwie godziny jazdy. Odżywiony ekologiczną owsianką, zastanawiam się niespokojnie, czy dojadę do Sugar Shack. To jedyna ubikacja w drodze do Lockhart. Hmm, zobaczymy. Iwona zwróciła mi kiedyś uwagę na problem, jaki dotyka dziewczyn w sprawach higieny osobistej. Mówiła mi, jakie to jest upierdliwe czekanie godzinami na wolny prysznic. Siedzieliśmy wtedy na bazie, czekając w nieskończoność, aż ktoś tam zakończy mycie. Baza miała tylko dwie małe kabiny o klaustrofobicznej wręcz objętości, zasłaniane firankami, a cała reszta była już publiczna. Zaproponowałem Miss B, żeby poszła się wykąpać, zamykając się w pomieszczeniu, biorąc tym samym całą łazienkę dla siebie. Skorzystała z wdzięcznością. Siedziałem, czytając Dostojewskiego, zapomniawszy o całym świecie. Kiedy wyszła z kąpieli, popatrzyła na mnie i rzekła z poczuciem winy. Głupio mi, że czekałeś tyle. A ile? Ja jak czytam, to tracę poczucie czasu. Wiesz, czasami myślę, że kiedyś nie będę cierpliwie czekała, aż faceci skończą, tylko pójdę się kąpać razem z nimi. Co jest z tą nagością? Nic. To zależy od kultury osobistej. Na mnie twoja nagość zrobiłaby takie same wrażenie jak ładnej klaczy na łące. Naprawdę? Trudno mi w to jakoś uwierzyć. <laughs> I słusznie, roześmiałem się. Ale wierzaj mi, że twoja nagość miałaby dla mnie charakter raczej estetyczny niż erotyczny. I to nie ze względu na różnicę wieku, tylko mentalność. Ja nie mam w zwyczaju rozbierać dziewczyn wzrokiem. Nigdy nie miałem, nawet jak miałem dwadzieścia parę lat. Ty jesteś atrakcyjną dziewczyną i masz zgrabne ciało, więc poczucie wstydu masz zanizo- zaniżone, czyż nie? Po prostu nie masz się czego wstydzić. Dla mnie reprezentujesz sobą estetyczne piękno, coś w rodzaju rzeźby, obrazu czy fotografii. Co innego, gdyby zaangażowane było twoje spojrzenie, ton głosu, gest lub dotyk. Jednym słowem ty, cała ty. Wtedy miałbym problem. Sama nagość jest tylko w sobie estetycznym zjawiskiem i wierzę mi, że gdybyś za którymś razem oczywiście wyszła naga, a ja bym siedział zaczytany, to mruknąłbym, że jest być może za chłodno i że możesz się przeziębić, a może w roztargnieniu poklepałbym ciebie szowinistycznym gestem po tyłku, mrucząc zapewne to samo, czerpiąc niewątpliwie z tego jakąś fizyczną przyjemność i popadłbym zapewne w tarapaty.
Powiedz mi zresztą, czy naprawdę krępowałabyś się wykąpać w publicznym miejscu nago, jeżeli by nikt nie zwracał na to uwagi, zachowywał się naturalnie, albo przynajmniej udawał, że nie jest to problemem? Wydaje mi się, że nie. No właśnie. Mój kumpel pływał kiedyś w reprezentacji narodowej w klasie Finn. To takie żaglówki. Kiedyś po zawodach, w których uczestniczyły też dziewczyny, poszli wszyscy pod prysznice. I ta jedna francuska poszła razem z chłopakami. Wszyscy żartowali, nago, dyskutując o zawodach. Kultura osobista dyktuje wszystko. Była kumpule, kumpelą po fachu i tyle. Czuła się z nimi swobodnie. W naszym zawodzie zapomnij. Kompromitacja na całego. Chociaż pewnie by się przyzwyczaili po pewnym czasie i na samą myśl, że stracą takie widowisko, udawaliby, że wszystko jest cool. A teraz ja się idę kąpać i nie podglądaj proszę, bo Dawida Michała Anioła we mnie nie ujrzysz. Idź, idź, ja mam co innego do roboty. Poszedłem, zastanawiając się, czy naprawdę chciałem być taki cool wobec tej dziewczyny, czy może jednak pozostałem sobą. My, mężczyźni, nigdy nie potrafimy ocenić siebie obiektywnie w takich sytuacjach. Kobiety, szczególnie atrakcyjne, budzą w nas natychmiastowy stan podwyższonej samoświadomości. Zachowujemy się wtedy niejednokrotnie jak gówniarze, ale zaczynamy zauważać też i swoje braki. Wciągamy brzuchy, muskamy się przed lustrem i w ogóle zachowujemy się często jak cymbały. To ewolucyjny odruch, stary jak sam świat. U przedstawicieli gatunku Homo sapiens to samice rodzaju ludzkiego dokonują selekcji w większości wypadków. I potrafią być bezwzględnie brutalne. Faceci muszą bezustannie znosić porażki. Kobieta jak chce skończyć w łóżku, to na ogół kończy w łóżku z zaakceptowanym przez siebie facetem. Odwrotna sytuacja nie zawsze jest możliwa, stąd faceci są przyzwyczajeni do porażek i lepiej je znoszą. Niemniej jednak i facet nie ma lekko, gdy kobieta, która mu się podoba, daje mu niedwuznacznie do zrozumienia, że, jak to ktoś mądry już kiedyś zauważył, chociaż jesteś fajny i można z tobą nawet pogadać, to nie ma mowy, żeby twoje geny miały podróżować w przyszłość z moją pomocą. Ja, gorycz porażki jest zawsze bolesna. Facet zresztą jak kocha, to zawsze przyjmie niewierną kobietę z powrotem, chociażby nie wiem jak się zarzekał. To ona tak naprawdę o tym decyduje. Naiwność zakochanego mężczyzny nie zna granic. Uwierzy we wszystko. Szczególnie w narrację, że jego ukochana padła ofiarą, że ona sama nie rozumie, co się wydarzyło i że zawsze go kochała. I taki facet akceptuje przeprosiny. Zaangażowane przeprosiny, żeby nie było niedomówień. Szybko zapomina, że zdrada trwała często miesiącami, otoczona wieloma kłamstwami i cyniczną grą. Nie chce tego dostrzec. Sielanka trwa do czasu.
Kobiety zdecydowanie gorzej akceptują odmowę. Nie akceptują. Literatura światowa dobrze to, to dokumentuje. Zemsta kobiety jest wtedy nieuchronna. Oczywiście i one, kobiety, mają swoje problemy. Biologia jest nieubłagana. Wystarczy jakiś mężczyzna alfa w okolicy, nie mylić z macho, i niewieścia słabość bierze górę i koniec niepodległości. Dziewczyna z reguły mięknie jak wata. Jak to powiedzia- powiadają Amerykanie, winner takes it all. I coś w tym jest. Nie daj Bóg jednak, że dziewczyna zakocha się w jakimś pojebanym macho, biorąc go za mężczyznę swojego życia. Tragedia gotowa. Ci potrafią ranić i dopiero się mścić, a nie tak łatwo zreperować zranioną duszę. Dobiegała końca jazda po Gordon Lake. Do Sugar Shack było całkiem niedaleko, a w ciemności nocy polarnej zgrabny biust Miss B nie reprezentował już tak straszliwego zagrożenia. Przywołałem z pamięci rzeźbę Wenus z Milo, rozkoszując się wizją pięknej Afrodyty. Wyobraziłem sobie, jak wychodzi naga z morskiej piany. Po chwili w moim umyśle zastąpiła ją Nike z Samotraki, a tą z kolei piękne malowidło Sandro Botticelli, Narodziny Wenus. Nie, nie było ze mną aż tak źle. Dopiero po chwili, gdy cuda antyku zaczęły przybierać kształty jako żywo przypominające mi... Podniosłem pośpiesznie mikrofon i rzuciłem w eter. Miss B, muszę zatrzymać się na P dwadzieścia pięć. Nie wiem, co jeszcze oprócz truskawek dodałaś do tej cholernej owsianki. Mam tylko skromną nadzieję, że nie zemściłaś się na mnie w tak cyniczny sposób. Odpowiedział mi tylko śmiech. Czytał Chris.